Nazywam się Kinga Skrzypczak, mam 17 lat, mieszkam z mamą i dwójką młodszego rodzeństwa. Mieszkamy na Starym Mieście w Lublinie. Chodzę do trzeciej klasy gimnazjum. Gimnazjum jest na Kalinie i mam tam dużo przyjaciół, szczególnie dwie koleżanki, Gosię i Agatę. Często tam razem się wygłupiamy, uczymy, rozrabiamy trochę na lekcjach i generalnie jest śmiana. Po szkole chodzę do ośrodka kuratorskiego. Znalazłam się tam dlatego, że nie chodziłam do szkoły. W ośrodku też mam sporo znajomych. Są dziewczyny w moim wieku, są chłopcy. Razem spędzamy czas, odrabiamy często lekcje wspólnie. Przygotowujemy razem posiłki, sprzątamy salę, no i takie zajęcia różne. Nawet lubię tam przychodzić, bo czas wtedy szybciej mija i wiem, że jakoś go pożytkuję w miarę.
No za niechodzenie do szkoły i za niezdanie. Strasznie miałem dużo ocen, nie? Godzin nieusprawiedliwionych i ocen jedynek. No i praktycznie z tego powodu. No tylko z tego. Strasznie dużo miałem jedynek. Najczęściej to siedzę na komputerze. Ale tak to czasami gram w jakieś puzzle. Z panem jest. Są zajęcia z matematyki, z angielskiego. No i panie robią jakieś tam zajęcia. Różne. Plastyczne albo coś takiego, jakieś rysunki. Albo jakieś... <clears throat> no jakieś co się dzieje w domu, jak na ulicy. Jakieś filmy oglądamy. No niby ma nas poprawić. Ale czy poprawi, to nie wiem. Żebyśmy w ogóle nie przesiadywali tak długo na dworze. Żeśmy oceny poprawili, żeśmy się uczyli.
Dzieci trafiają przede wszystkim w związku z demoralizacją. Są to wagary szkolne, są to problemy w nauce, ale także problemy z prawem. Drobne kradzieże, rozboje nawet, jakieś włamania drobne, ale też i wybryki chuligańskie, rozbicia szyb, zniszczenia mienia, tego typu. W ośrodku jest 20 osób, są skierowane, tak jak wspomniałam na początku, na mocy postanowienia sądu. Jest 7 dziewczynek i 13 chłopców. Dzieci pochodzą z terenu całego Lublina, z różnych dzielnic. Wykazują różny poziom demoralizacji, różny poziom rozwoju społecznego, emocjonalnego, edukacyjnego i wymagają jakby rozległej pomocy ze wszystkich dziedzin tutaj życia. Staramy się im pomóc jakby znaleźć taką drogę do normalności.
W ośrodku znalazłem się za pobicie. Jestem tutaj. W ośrodku uczę się, są tu korepetycje. Zajęcia różne są organizowane. W ping-ponga gramy na komputerach. Co tu jeszcze jest takiego ciekawego? Są na przykład, o, gram w szachy z panem od zajęć. Też jest. Najfajniejsze zajęcia są... Nie ma fajnych, wszystkie są fajne. Nie ma najfajniejszych. No, wszystkie są takie interesujące, o tak. Lubię przychodzić, bo tu jest co robić, a jakbym miał siedzieć na klatce, no to wolę tutaj przyjść. <clears throat> Opiekunowie są bardzo mili, pomagają nam. Możemy do nich przyjść z każdą sprawą. Są mili, opiekują się nami i w ogóle są najlepsi.
Początki były trudne, więc na tych zajęciach młodzież mogła usiedzieć 10-15 minut, to było maksimum ich możliwości. W tej chwili jest to godzina, półtorej z małą przerwą, no i młodzież sobie radzi. Tak jak mówię, jest to głównie ten trening umiejętności społecznych. Natomiast oczywiście jest cały szereg innych działań, jak zajęcia o narkotykach, o alkoholu, zajęcia o stresie, jak sobie radzić w sytuacjach stresujących, o zaufaniu, czym jest zaufanie, czym są uczucia, jak sobie radzić w tej sferze, wyrażaniem uczuć, jakie są wartości w życiu najważniejsze. No to są tego typu zajęcia. Generalnie nie potrafią wyrażać uczuć, nie potrafią wyrażać emocji w zdrowy sposób. Jest to albo nadmierna agresja, albo tłumienie uczuć pozytywnych. Były takie pierwsze zajęcia, pamiętam, o wyrażaniu uczuć.
To było niesamowite, ponieważ nikt z grupy liczącej 15 osób nie potrafił powiedzieć do kolegi czy do koleżanki lubię cię. Był śmiech, był wstyd, no jak to powiedzieć do kogoś lubię cię.
No bo w szkole się źle zachowywałam, miałam złe oceny. Przychodzę po lekcjach, no i przychodzę na przykład jem coś i gram na komputerze. A to różnie, raz wypełniamy ten, raz coś malujemy i panie nam coś uczą nas czegoś tam i takie te. Lepiej staram się uczyć, no tyle, że tutaj są korepetycje, to właśnie jest lepiej. No i lepiej sobie radzę w szkole.
Jak już wspomniałam, są to zajęcia z treningu umiejętności społecznych. Dzieci się uczą, w jaki sposób prawidłowo funkcjonować, jak poprosić o pomoc, jak nie ulegać wpływom innych, jak odmówić, w jaki sposób komuś udzielić pomocy, jak powinny funkcjonować w społeczeństwie, na czym polega prawidłowe funkcjonowanie w społeczeństwie, w rodzinie, jakie są funkcje w rodzinie, jakie funkcje powinna spełniać rodzina. One się tego uczą podczas zajęć. Podczas zajęć poznają swoje mocne strony, pracujemy nad mocnymi stronami i staramy się zauważać tylko te mocne strony.
No, znalazłam się tutaj z powodu niechodzenia do szkoły, bo stwierdziłam, że nie mam szans już poprawić ocen. No i tyle. Nieraz przyjemnie, nieraz już mnie wkurza to, że muszę tutaj być. Bo bym wolała sobie posiedzieć z przyjaciółmi. O i po prostu przychodzę tutaj i się nudzę. Ale mogę się nauczyć też w sumie. No, poprawić oceny. No, o życiu trochę też. No, z ocenami jest lepiej w szkole. No bo tutaj mogę się nauczyć o matematyki, bardziej pan tłumaczy niż pani na lekcjach. Nie wiem. Chciałabym skończyć tą szkołę teraz, w której jestem, zawodówkę. Zawód kucharza i zostać fryzjerką.
Kontakt ten jest potrzebny, dlatego że oni nie mają świadomości zainteresowań posiadanych przez siebie. Te zainteresowania często ani w domu nie są rozwijane, ani w szkole. Są to uczniowie, którzy mają najczęściej problemy dydaktyczne, wagarują, więc nie rozwijają swoich zainteresowań w szkole, nie mają możliwości rozwijania tych zainteresowań również na terenie domu. I uświadomienie im posiadania tych zainteresowań i praca nad nimi jest właśnie tym, co staram się zrobić. Chodzi mi o to, żeby wybrali szkołę nie taką, która chce ich przyjąć, tylko taką, do której oni chcą iść, gdzie liczba absencji w szkole by się znacznie zmniejszyła, bo byłoby to coś, co ich pasjonuje, co ich interesuje, co ich porywa po prostu. Ten program, tak jak mówię, jest to program pilotażowy.
Podzielony jest na trzy moduły. W pierwszym module jest to przede wszystkim praca nad sobą, czyli poznanie siebie, bardzo szerokie poznanie siebie. Drugi moduł jest już bliższy doradztwu zawodowemu, czyli poznanie zainteresowań, umiejętności, zdolności, wartości również. I trzeci moduł dotyczy konkretnych już wyborów edukacyjno-zawodowych, bo ta młodzież kończąca gimnazjum musi podjąć decyzję, jaką szkołę wybrać. Są uczniowie również z szkół ponadgimnazjalnych, którym nie wiedzie się w szkole, więc trzeba myśleć również o zmianie profilu kształcenia. Oni coraz chętniej uczestniczą w tych zajęciach. W tej chwili jest duże zainteresowanie zorganizowanym przez nas w ośrodku konkursem zawodoznawczym, gdzie każdy z nich ma wybrać sobie formę pracy, jaką chce i określić siebie ja w wymarzonym zawodzie. I jest olbrzymie zainteresowanie. W początkowym okresie obawiałem się, że to nie wypał jest taki. Natomiast w tej chwili wszyscy chętnie pracują, wszyscy realizują siebie w różnych formach, bo są to i mogą być i prezentacje, i prace literackie, i prace plastyczne. I myślę, że będzie duże zróżnicowanie.
Ponieważ miałem za dużo czasu, spędzałem go na ulicy. Nie przestrzegałem zawsze prawa. W pewnym momencie też przestałem uczęszczać do szkoły, opuszczałem dużo. Zostałem skierowany sądowo. Myślę, że to było w miarę rozwiązanie dla mnie, ponieważ mam teraz więcej czasu zajętego, więc nie mam czasu, żeby sobie, jak to powiedzieć, no przeszkadzać po prostu w życiu, żeby sobie jeszcze nabrudzić bardziej. Widzę w tym dobrą szansę na poprawę moją, skutkuje. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Lekcje się odrabia, czasami jakaś rozrywka, gra w ping-ponga, lotki jak były dobre, sprawne, bo teraz chyba nie wiem, czy są. Rozmowa ogólnie, nawet miło spędza się czas, nie narzekam. Więcej czasu mam zajęte, nie spędzam go już na ulicy. Ze znajomymi kontakt utrzymuję tak jak wcześniej, ale czas po prostu mam już tak jakby zajęty. Mam szansę poprawić się w nauce, nie opuszczam lekcji, jest wszystko dobrze. Na razie uczę się w liceum, jeżeli dam radę napisać maturę, to może studia, jeżeli nie, to studium jakieś. A dalej to już będę myślał, nie za daleko, nie chcę wychodzić. W porządku są, mili, no nikogo nic nie mam, żadnych zastrzeżeń. Wszystko jest dobrze. Umieją porozmawiać, uspokoić, wytłumaczyć. Ciekawe zajęcia prowadzą na temat przemocy i tym podobnych. Nieźle.
Sądzę, że po pierwsze coś takiego jak doradztwo zawodowe, czego do tej pory w ośrodkach nie było. Jest to świetne rozwiązanie dla dzieci, które jednak po ukończeniu gimnazjum trochę po omacku trafiają do liceów zawodowych, szkół, całkiem przez przypadek, nakładając na to ich trudności z nauką, nieadekwatną samoocenę, trudności takie komunikacyjne. Ich funkcjonowanie w tych szkołach najczęściej kończy się po 2 miesiącach, po 3. Po czym rzucają tą szkołę i zaczynają szukać innej. Bądź znajdą, bądź nie znajdą.
Więc no, w przypadku tej grupy, w przypadku tej młodzieży ta preorientacja i taka orientacja w kierunku właściwego wyboru szkoły jest niezwykle ważna.
Nie jest to młodzież na pewno inna. To znaczy, jeżeli założymy, że spora część młodzieży, ja to nazywam bujają się gdzieś tam po osiedlu, czyli nie ma dla nich pewnej propozycji spędzania czasu wolnego, rozwijania pewnych zainteresowań, poznania, jest dla kogoś, kto jak gdyby nie czuje potrzeby tego typu działań z nimi, trudną młodzieżą. Natomiast zaoferowanie im rzeczy potrzebnych, ważnych, uświadomienie im tego typu potrzeby skutkuje tak naprawdę dobrym kontaktem. Z drugiej strony myślę, że zainteresowanie nimi tu też jest kluczem do dobrego kontaktu. Oni niejako łakną czy potrzebują, patrząc na sytuację rodzinną, zainteresowania tego, że w tym momencie, kiedy ktoś poświęca im czas, oni są tutaj najważniejsi. Jeżeli ośrodek proponuje pewną formułę spędzania czasu, rozwijania zainteresowań, pewnych umiejętności, pomocy chociażby w ważnych sprawach, w problemach czy w pomocy w nauce, oni tutaj chętnie po prostu przychodzą. Stąd również ta moja jak gdyby obecność w obszarze poradnictwa i doradztwa zawodowego jako takiego istotnego elementu działań czy propozycji dla nich, z której mogą skorzystać. A wydaje się, że jest to po prostu potrzebne również dla takich osób. W ramach projektu, który jest realizowany w ośrodku, zaakcentowano rolę poradnictwa zawodowego traktowanego jako pewna formuła planowania przyszłości. Myślę, że w przypadku młodzieży w ogóle jest to rozwijanie pewnej świadomości, potrzeby tego typu działań i zainteresowania tego typu sprawami. Takie działania można prowadzić w formie indywidualnych rozmów, ale również jakby w postaci form działań grupowych. Moją rolą w ośrodku jest prowadzenie właśnie pewnej formuły działań grupowych z zakresu poradnictwa zawodowego i informacji zawodowej. Myślę, że to specyficzne ze względu na dynamikę grupy, czy powiedzmy pewne rzeczy, które trudno jest z kolei zrealizować w indywidualnym poradnictwie, czyli te dwie formy niejako pracy z podopiecznymi ośrodka mają się uzupełniać. Moją rolą jest prowadzenie właśnie takich zajęć grupowych poprzez określony dobór ćwiczeń, czegoś, co służy wzajemnemu poznaniu, uczeniu umiejętności społecznych. W efekcie ma też doprowadzić do większej świadomości czy zainteresowania tego typu problematyką, jaką jest myślenie o przyszłości w ogóle, planowania tej przyszłości.